Cześć, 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 z tej strony Wotan i dzisiaj będziemy kończyć już szóstą misję pod nazwą Cel Birma. Mam nadzieję, że dzisiaj uda nam się, bo zostało nam chyba tylko ten budynek. Tutaj tych trzech gości, no i cała ta fala, która będzie biegła tędy, o ile dobrze pamiętam. No nie nagrywałem przez jakiś czas, ponieważ miałem problemy z komputerem. Płyta główna mi się zepsuła, wcześniej internetu nie miałem, potem płyta nagle, ale już teraz wszystko ok, mam nowy internet, mam naprawionego kompa i mam nadzieję, że teraz wszystko będzie szybko, fajnie szło. Powoli zaczynam wrzucać tutaj wszystkie odcinki. To mam nadzieję, że jakiś feedback usłyszę. To będzie na pewno mi miło, jak będę wiedział, że ktokolwiek to ogląda. <laughs> Może komuś się przyda. Ja jeszcze miałem taki pomysł, żeby... No bo dużo ludzi na przykład nie będzie wiedziało, będzie szukało na przykład jednego bonusa. Gdzieś im się, nie wiem, no przegapią jakąś skrzynkę i potem będą szukali po całej mapie. Myślałem, żeby w opisie do każdego filmu, gdzie są te znajdźki, chodzi o te obrazki, po prostu tam, gdzie będę znajdywał jakiś, po prostu dać, nie wiem, po prostu, że żeby każdy wiedział, w której minucie znalazłem i byśmy mógł, aj kurde, znaleźli nas, nie wiem, czy z góry nie zejdą, z góry schodzą. Ale coś się chyba, coś się im stało, no i zbugowało. <laughs> Patrzcie, malują. Czekajcie, zobaczymy, czy coś tutaj, jakby im to na górę wrzucił. Nie. To co, mogę ich wystrzelać? Mogę. No. Trochę to dziwne, ale co zrobić? No, przeładuj. No, dobra, <laughs> chyba ich nawet nie mogę, mogę ich. Dobra, zostawiam ich tutaj, niech sobie siedzą. To było naprawdę dziwne. Dobra, tu mamy więcej trutki, to weźmy, ona się przyda. Ona zawsze się przyda. Już pokazałem w którejś tam misji, co to coś potrafi. No, ty, tutaj jeszcze apteczka była, przyda ci się. Masz, tu masz full teraz. Wchodźmy na górę szybko. Czy włączyłem? Czas, zaraz zobaczę. Okej, już jestem, jak zawsze musiałem zapomnieć o stoperze. Dobra, tutaj chyba już nic nie ma, więc by można powiedzieć, że mamy wszystko, co chcieliśmy. Zapiszmy grę. No i co? Musimy teraz zebrać wszystkich komandosów, poustawiać ich, pomyśleć, gdzie ich ustawić, to jest najważniejsze. No. Chodźcie tu obaj. Gdzie ja to jestem? Tutaj, dobra, jesteśmy na placu. Tak, teraz Lupin może polecieć po naszych przyjaciół, którzy są tutaj. Mam nadzieję, że forfitera nie będzie. Wpływaj tu szybko. Dobra. Oni są tutaj, czy ich zabrałem? Nie, są tutaj. Aha, jeszcze Kilku nie ma broni, dobra. Masz ty to. I chodźcie na razie, zaraz coś może z tym zrobię. Dobra. I co, o czym ja to wcześniej mówiłem, niczym mi się to zbugowało? A, że chciałem po prostu, gdy znajdę jakiś bonus, wstawiać to... Aha, to wstawiać to w opisie filmu, tak żeby jakby ktoś nie mógł znaleźć i szukał, to żeby mógł sobie zobaczyć, w których miejscach tak są mniej więcej i wtedy łatwiej by to znalazł wszystko. Dobra, wszyscy jesteście? Mam nadzieję, że wszyscy, dobra. Jak nie, no to problem. Mały, mały. I teraz tak. Wiem, że można tu ustawić, no bo tu mamy tylko z góry wejście, więc łatwo będzie ich tutaj rozwalać. Drabinkę byśmy ściągnęli. Gdzie to jeszcze można ich ustawić? Można ich pewnie gdzieś tutaj na tych innych mostach ustawić i tak samo by było nawet spoko. W budynku jakimś można by było ustawić wszystkich. Lub to, co chyba ja spróbuję, to tu po prostu na czołowo. Oni będą biegli, a my będziemy tutaj falami, raczej całą falę będziemy rozwalać. Mam nadzieję, że nam się to uda. Więc teraz chodźmy tutaj. I pierwsze, co musimy zrobić, to broń. Teraz jeszcze tak, może sprawdźmy, co tutaj mamy. Dobra. Tam są bronie chyba jeszcze. To jest tak, snajper 3, snajper ma broń, to jemu nie będzie potrzebna, więc może oddać jednemu. Snajper będzie z czym innym się bawił przecież. Został nam chyba tylko jeden. To może by mu tego broń dał. Albo jeszcze inaczej zrobić. O, tu jest jakaś broń. Lupin. Weź broń. Daj temu. I trochę naboi wezmę od innych. Myślę, że aż tyle nie będą musieli strzelać. Będzie ok. Dobra. Muzyczka jak zawsze gra. I co my teraz mamy zrobić? Weźmiemy tak. Tą damy tą broń. Komandos ma pewnie. Ma, dobra. Chodźcie wszyscy, muszę was ustawić. Zastanawiam się, czy by ich nie ustawić tutaj. Albo właśnie gdzieś w tym miejscu. O, w taki sposób. To by było chyba może nawet ciekawe. Dobra, ustawimy ich tak. I zobaczymy. No jak się nie uda, to się nie uda.
Na stojąco spróbuj. Teraz ty. O, tu będzie idealnie. Tylko może... A, należąco by miał tylko tyle. To nie, należąco będzie. Jeszcze ten jeden. Jeden będzie ustawiony w drugą stronę. O tutaj, jakby nam ktoś wybiegał z tej strony. Myślę, że to będzie dobry pomysł. O tak, na kucaka. Teraz tak, Komandos. Komandos jak komandos, on się pierdzielić nie będzie, więc on po prostu będzie o tak ustawiony. Szkoda, że nie ma maszynówki, bo wtedy to maszynówką to by szybko jechał ich. Dobra, teraz ty możesz zostać tu tak samo z tymi. O, w taki sposób. Ty jakbyś tutaj stanął, to jaki masz zasięg? Jak najbardziej, bardzo ładny. Dobra. Czyli tu będziesz stał ty, snajper. A może snajpera tutaj, do budynku. I tak z tego okna. Byśmy sobie mogli tutaj ściągać wszystkich. Dobra, ale tak, czy ktoś ma jeszcze naboje? O, ten ma naboje, no to właśnie. Musimy wystrzelić jednego.
What's the next
Schowaj się, chodź na dół. Mam nadzieję, że mi się to uda. Dawno już nie grałem, to nie jestem pewien, czy wszystko pójdzie po mojej myśli, mam nadzieję. Tu jeszcze jednego nie ustawiłem, ale on musi radio pójść, włączyć. Dobra, czyli ty jeszcze na górę. I to było chyba to okno. Nie, błąd. To okno. A, może być. Schowaj się. Teraz tak, jeszcze ty. On ma jakieś pułapki, więc w razie czego, jakby nam ktoś tutaj wchodził, jakoś się musi zacząć zasadzka. Dobra, on tutaj by był. Okej. To jak uważacie? Chyba będzie dobrze. Chodźmy tym jeszcze pod radio. I zaraz zaczniemy atak. Mam nadzieję, że się wszystko uda. Bonus mamy. Jeszcze pomyśl jak z tym obrazkami, czy... Ej, gościu. Kurde. Poszedłem na górę i nie widzę, co tam się dzieje. Muszę zrobić takie coś, że czy ich dwóch? No nic, dobra, idziemy.
Zapiszmy. O! On sobie tu tak leżał tylko. Dobra, startujemy? Myślę, że tak. Musiałem to szybko wyłączyć, żeby jak najszybciej... Aha, został na górze, dobra. Trzeba wiać tutaj szybko, bo oni już przychodzą.
Let's go. All right.
I teraz tak. Usypiamy czy mołotow? Chyba mołotow bardziej lepszy będzie. Jeszcze kawałek, chodźcie bliżej, chodźcie bliżej, jeszcze kawałeczek. I leci pierwszy. Leci drugi. Chodźcie, chodźcie.
It's all mine.
Chodźcie kawałek jeszcze bliżej. Jeszcze.
It's all alrighty. It's all mine.
Ej, bo nas zabiją.
It's all alrighty.
Nie apteczki, nie apteczki. Jakaś mina tam była, czy coś. Jeszcze biegną? Nie, już nie biegną, ale to pewnie teraz z drugiej strony, więc w to okno. Co tu się działo w ogóle? Aha, tutaj biegają. Jednego zdjąłem. Tu jest drugi. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś? Mam go. Dobre miejsce. Okej, następny. Jest, ściągnięty. Tutaj będę miał zasięg. Nie. Dobra, tu biegnie jakby mały oddział. Uuu, alarm. Jeszcze włączyli. A, bo tych trzech na moście było. Kurde, zapomniałem o nich. No nic, będziemy mieć mniej punktów. Już nie będę wczytywał, bo to był taki mały błąd. Okej, ale są... Aj. Chyba tam pójdę zaraz z kimś. Ej, bo nam się, kurde, on krwawi dalej. Daj mu tą apteczkę. O. I tak, gdzie oni są teraz? Dalej tutaj, aha. No zapomniałem sobie o nich, muszę się przyznać. Zostawmy tak ludzi w tą stronę i zaraz może nam tu przyjdą. Dobrze by było. A snajper dalej na nich będzie polował. Gdzie to oni biegną? Ej, bo oni tutaj tyle trupów znajdą zaraz. Chyba muszę pójść i ich zabić samemu. Dobra, snajper. Schodź na dół i lecimy.
Chodź tutaj. Tu będzie nasza strzelnica dzisiaj. Tak.
Okay.
No właśnie, kolejny alarm. No to za niewykrycie będę miał odliczone i to dużo punktów niestety. No ale to już by za długo trwało, więc nie będę wczytywał. W ogóle ile trwa odcinek już? No, może nie dużo, 10 minut, ale i tak nie chcę wczytywać. Dobra, czekajcie, czy ja kogoś tutaj mogę złapać w ogóle? O. Oj, ty. Kurde, pierunie. Jest. O, dobre. Wkurzają mnie już ci goście, lecę do nich.
I like that. Uh-huh.
Troszeczkę stracę punktów, mogę to lepiej zrobić, no ale nic, no chyba mi to wybaczycie. Chodź tutaj, chodź tutaj.
Okay.
Trzeci alarm czy drugi? Dobra, załatwieni, załatwieni, to od razu lecisz tutaj.
I like that.
Ile tam mamy bonus? Dobra, jest bonus. Chodź, lecimy. Szybciej, szybciej, szybciej. Zostało nam tylko jedna rzecz. Zabrać tyrana. Tyrana zabiliśmy. A ty? Nie idziesz?
Uh-huh.
No.
Yes. Tell me.
I chodźcie tutaj. No i wszystko jest, wyeliminujcie tyrana. No i za tyran zabity. Co teraz tylko uciec łodzią, a co?
Go.
A, dobra. Wszystko jest ok.
Over there.
Chodźcie, chodźcie. To co? Górkowie zostają sobie tutaj, czy jak oni tam się nazywają. A my w czwórkę, w piątkę. Co, spadamy stąd. Jeszcze szybki zapis, nie wiem dlaczego, ale tak zrobię. I co? No.
I'm your man.
Wchodź.
Yes?
Pojedynczo, kurde.
Yeah. Okie dokie.
I co? I płyniemy. Koniec misji. To jak? Fajna misja? Mi się podobała. Trochę inne klimaty od tych wcześniejszych. No i co? Przenosimy się dalej. Tutaj jeszcze cutscenka. Czy tam leży jakieś ciało? Chyba tak. Tak, są ciała. Fajne, że na cutscence jeszcze jakieś ciała, ale to chyba są takie automatycznie byle gdzie. Bo nie pamiętam, żebym tu jakieś ciało zostawił.
I co, odpływamy kanałem na jakiejś dziwnej łodzi. Misja ukończona. Zobaczmy punktację. Mamy tu bonus, dobra, punktacja. Cele misji, 2 gwiazdki, czyli co? Czyli chyba za szybko, szybko zrobiliśmy, tak? Nie jestem pewien. Zabici, no unieszkodliwieni przeciwnicy to na maksa. Oczywiście nikogo nie mogłem zostawić. Bez strzelania mogłem troszeczkę więcej. Bez zabijania, no tylko jedna gwiazdka, czyli praktycznie 0 punktów. Brak odniesionych ran. No dostaliśmy potem, no po sam koniec Lupin ostro dostał i to na pewno mi zniżyło ocenę. Niewykrycie, no tak samo te ostatnie alarmy, no i odkryte obszary, pewnie na jakieś dachy czy tak dalej nie wchodziłem. Średnio 3 gwiazdki, więc no moim zdaniem jest dobre. Wczytywanie 21, no i czas 2 godziny 23 minuty, no 24 minuty można powiedzieć, no poziom bardzo trudny. Dobra, to by było na tyle. Tu jeszcze jakby ktoś chciał, to ma hasło do tej misji na bardzo trudnym poziomie. I co, ja chyba no to się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że się misja podobała. Pomyślę jeszcze, co z tymi w opisie miejscami, gdzie mają, w której minucie bonusy zebrałem, znaczy znajdźkę, żeby nam to pomogło. I to chyba tyle. Dziękuję za oglądanie i widzimy się kolejnym razem. Pa!